No i witam w kolejnym odcinku. Nie wiem, jak będzie widać. Także dalej działam przy koledze motorze. No już dosyć, dosyć stoi. Kupiłem taki motoplat, jak widać. O. Oczywiście bez przeróbek się nie, obe nie, nie obeszło. Z tego względu, że no tutaj mam takie, no tam w pudełku takie dystanse, ale te dystanse po prostu są za wysokie, więc tutaj musiałem kombinować, takie inne dystanse robić. I magneto teoretycznie pasuje tutaj na ten. No, także tutaj pasuje, trzeba będzie tylko klin, nie wiem, czy jeszcze klina nie będę musiał trochę innego takiego robić. O, tak szybka jest tutaj trochę szersza. No już w końcu iskrę złapałem, bo już myślałem, że mnie szlak trafi. Ale jeszcze tak. To jeszcze muszę zdemontować. Yy, tutaj jest impulsator. Impulsator, nie wiem, oryginalnie jest jakoś do dupy, bo jest zbyt duża, zbyt duża przerwa tutaj, a między magnetem. Nie wiem, nie wiem jak to wyszło, czy to jest jakiś błąd fabryczny. Zbyt duża przerwa, no i nie było iskry. Dopiero, no jeszcze raz sprawdzałem tutaj ten, to przykręciłem, ale zrobiłem na jednym i zrobiłem tutaj taką małą przerwę tam około jednego milimetra, no i dopiero iskra się pokazała, no bo mówię, kurde, nie ma iskry, nie ma iskry. Tutaj mam taki moduł, który oni dali, no niby, no niby, niby działa, no, powiedzmy. Także udało się iskrę zrobić. No jeszcze będę musiał zdemontować cały ten stator, bo muszę... Kurwa. O, rusz. A będę musiał w innym miejscu po prostu w innym miejscu będę musiał po prostu wyzwa wyzw wyzwalanie iskry będę musiał zrobić, bo tak jak jest nie może być, bo to po prostu jest zapłon zapłon pod inne silniki i po prostu nie będzie pasować, bo iskra gdzieś tam będzie w połowie tłoka się pojawiać, a to będzie trzeba po prostu przewiercić inne otwory, inaczej zrobić. Też sprawdzałem, jak to ma mniej więcej być, także już wiem. No, stój.
No także takie, taki impulsator. Fu, a taki no, stator, impulsator. Taka, taka konstrukcja. No, oczywiście jest bez świateł. No to w, to w środku też musiałem rozwiercić. No po prostu to trzpienie jest za gruby i musiała być większa dziura. No tak jak widzicie, są takie kombinowane dystanse porobione, żeby po prostu zgrać magneto z wałem. No i tak, no tak jak jest, są otwory. Po prostu wyzwalanie jest mniej więcej na tym punkcie tutaj. To chyba specjalnie nam zrobili. No bo mniej więcej to miałem tak przykręcone. Czyli wychodziło, że tłok powinien gdzieś być z lewej strony. Czyli muszę tutaj w innej, w innej po prostu momencie w innym momencie rozwiercić dziury. Też będzie kurde problematyczne, właśnie widzę. Z wierceniem dziur. No może jakoś dam radę to sobie odrysować, coś tutaj się pomyśli. No, tutaj mam zaznaczone, gdzie się chowa, gdzie, gdzie, gdzie po prostu się podnosi góra tłoka i tak jak jest tutaj ta krzywka plastikowa, to musi mniej więcej być tak jak teraz. O. I dopiero będzie iskra wyzwalana, jak się będzie góra tłoka chować. No dobra, będę musiał sobie tu odrysować, jak te otwory zrobić, bo będę musiał otwory zrobić w innym miejscu. No i dopiero i dopiero będzie mniej więcej iskra na tyle dobrze, żeby był w stanie spróbować to odpalić. Zobaczyć. A no jeszcze tak, jeszcze będę musiał to będę musiał jeszcze poprawić, bo to tak nie może być, bo jest za duża przerwa między tym, tym pulsatorem a tym. Prawdopodobnie coś w fabryce chyba źle poszło, bo niemożliwe, że, że jest przerwa prawie pół centymetrowa. O, tutaj na cewkach jest dosyć ok. No dobra, także tamte stare przeróbki sobie odpuściłem, bo też tam w ogóle iskry nie było. No, na, nacudowałem się, nakombinowałem i wielkie gówno z tego wyszło. Już mówię tutaj, już mówię przy tym, przy tym motoplacie mówię już też, kurde, no nie ma iskry, nie ma iskry. Aby was dziady. Także iskrę mamy, jeszcze tylko muszę, jeszcze to muszę popoprawiać, bo to tak nie może być. Nie wiem, jak oni to z fabryki wy, wy, wyprodukowali, kupę za kasy za to zapłaciłem. A jeszcze trzeba, kurde, się męczyć w jakieś przeróbki, także nie biorę więcej żadnych motorów, jeśli chodzi o przerabianie silników, żeby do ramy i jeszcze kombinowanie z zapłonami.
Także takie cuda wianki się dzieją. No, no dobra, także jeśli uda się to gówno odpalić, to, to będzie dobrze. <laughs> No dobra, biorę się za, za poprawki, przerabianie tego statora dalej. Także ogólnie konstrukcja fajna. Fajny motoplacik, ale nie będzie do wszystkiego po prostu pasować z tego względu, że trzpień wału może nie pasować i będzie lipa. Dobra, także uciekam i zobaczymy, co z tego będzie. No i dalsza część T Z R, T D R. Nakopcił w szopie jak sto pięćdziesiąt. No bo próbowałem jeszcze odpalić. No i udało się odpalić. Także elegancko. No tylko będę musiał jeszcze yy, będę musiał zrobić tutaj taki patent, żebym mógł yy, wiedzieć, jak ustawić ustawić wyprzedzenie zapłonu. No bo to teraz na razie tak mogę powiedzieć, że mam ustawione na oko. No i niby to odpaliło, jakieś obroty tam były, trzymało. Wlałem sobie tutaj do wężyka tak na krótko benzyny zobaczyć. No i chyba będzie jeździć. No mam, ja mam gdzieś tutaj. Będę musiał sobie tutaj i zaznaczyć maksymalny wychył i, i tłoka. No i sobie zrobić takie e, kreski, czyli martwy G M P i ten, i, i dwie kreski przed i po, i wtedy będzie trzeba to odpalić i sobie tym no, stroboskopem sprawdzić, jak ten zapłon pracuje. No, bo ja tam gdzieś coś trochę oglądałem na ten temat, więc powinno być dobrze. No, na oko jest na razie chyba w miarę ustawione, bo, bo udało się to odpalić. No, oczywiście ciągnie to benzynę jak sto pięćdziesiąt, także ten silnik. No, także można powiedzieć, że najważniejsza rzecz praktycznie zrobiona. No jeszcze będę musiał śruby podokręcać. To jakoś dobrze skontrolować, żeby to się nie odkręciło. Ewentualnie to dokręcę na maksa i tutaj wezmę spawarką hefnę, żeby to się nie odkręciło, bo już takie różne cyrki były, że się zapłony lubią odkręcać. A wtedy więcej szkód narobię niż to warte. No także wszystko działa, no tak jak wam mówiłem, tutaj impulsator był zbyt daleko, więc iskry nie było, nie wiem. Jakiś cholerny niefart. Może człowiek kupi, jeszcze jest dobrze nie zrobione.
No jak to już, już to to ogarnę i to będzie w miarę odpalać i będzie to jeździć, to jakiś zrobię filmik. A jeszcze tam kolega cudował, bo on tu jeszcze jakieś siedzenia, błotniki tam coś kombinował, żeby, żeby gdzieś tam coś poszukać. No, jeszcze mi dyfuzor dał, przywiózł jakieś, nie wiem, to też jest, nie, to jest od osiemdziesiątki chyba, od D T-ki, czy od jakiegoś innego ustrojstwa, ale też wszystko będę musiał przerabiać z tego względu, że, że po prostu jest inna rama i to nie będzie pasować, także jeszcze przy tym trochę zejdzie. A będę musiał to, to okablowanie tutaj ładnie porobić, żeby to tak nie było jak teraz, na krótko. No i powoli do końca, także szopa się w końcu próżni. Będę miał więcej miejsca, bo na razie kamborżak sto pięćdziesiąt. No dobra, także zadowolony jestem, bo już udało się odpalić. No i będę dalej działał dalej, także czekajcie na kolejny jakiś tam odcinek. I odpalamy gruza. Ja wam pokażę, jak to jeździ. Zapłon ustawiony. O, nic zasadniczo. Tak jak ustawiłem, tak jest. W sumie się tam trochę przejechałem zobaczyć. No i jest moc, także piach się sypie. <laughs> No tutaj jeszcze takie sobie gumy musiałem porobić, bo tu były inne zapłony i tak dalej. Co jeszcze? No, tłumik pospawany. Muszę jeszcze zrobić ten podkład. No w sumie podkładkę mam, tylko muszę musi ten tłumik trochę odstygnąć, bo jest gorący. Odkręcę. Włożę podkładkę. Mm. No, ale muszę jeszcze jedno mocowanie zrobić do tłumika, żeby to się trzymało. No jeszcze jest parę rzeczy takich. Nie ma podnóżek. Brakuje błotników. Takich elementów ozdobnych, można powiedzieć. Także tu wszystko działa. Bak trochę poprawiłem, żeby się trzymał. Coś się tam trochę trzyma. Zapłon jest wstawiony. Także tak jak jest, tak zostanie. Tylko nie wiem, czy jeszcze nie zabezpieczyć tej śruby czasami, czy tu nie hefnąć, żeby to się nie odkręciło, bo, bo przy takim, przy, ogólnie wibracji i przy takich obrotach może się to czasami odkręcić, a po co jakieś dodatkowe szkody. I tak się wystarczająco na tym namęczyłem. Yy, no co jeszcze? Co tutaj jeszcze takiego? O, łańcuch i tam koło, szpilkę to będzie trzeba to kiedyś wymienić, bo to już jest na wykończeniu. Na wykończeniu jest, więc Yy, kiedyś się tam wymieni, jeszcze niech sobie to kolega na tym dorżnie i dojeździ. No, biegi trochę słabo wchodzą z tego względu, że nie wiem, kto ten silnik składa, bo niby był po remoncie, coś tam było składane, ale nie ma jeszcze w silniku oleju, więc może to skrzyni, sprzęgło tak, biegi nie chcą tak na sucho wchodzić. No. Co tu jeszcze takiego? No, nie ma jeszcze wody w silniku, żeby chłodziło, bo wszystko jest gorące. Trochę się przejechałem, także bez wody nie będziemy jeździć, bo się zaraz silnik zatrze. Także będę musiał chyba wlać. Musiałem trochę wody wziąć. Brakuje w silniku tutaj i jak to mówią, zaworu wydechowego, bo to ponoć jest zawór wydechowy, ale jest wymontowany i nie było przy tym silniku. Ale bez tego też będzie jeździć. Tylko czytałem, że ta dolna partia obrotów tam do, do czterech chyba tysięcy po prostu będzie gorzej szła, ale <laughs> ja tam nie widzę żadnej różnicy. Więc wystarczająco dużo mocy, żeby sobie poszaleć. No dobra, także spróbujemy odpalić. Zobaczymy, czy odpali, bo nie ma jeszcze gaszenia. Wielki cap. Ta jest na luzie. Co? O. Zaraz już to odpalimy. Chodzi, chodzi. O, zgasło, bo trochę, trochę za, za małe obroty tutaj podkręciłem na śrubie. Teraz jest prawie elegancko. O, o, także jak widzicie, odpala i jeździ. Chodzi i jeździ. Fruwa lata. No, także nie będziemy już go więcej katować. Chociaż go trochę wodą zaleję, zobaczę jak są wężyki, bo ja wężyki tutaj też robiłem. Wszystkie te elementy. No, gra jak sto pięćdziesiąt, bo jest tutaj to nieszczelne. Dobra. Znowu go podgrzałem, że będzie trzeba znowu poczekać, aż ostygnie. No i można powiedzieć, że będzie można sprzęt zabrać. A W S K tam stoi. Także